Dzień dobry wszystkim, moi drodzy. Zgadnijcie, co dostałem. Dostałem paczkę niespodziankę. No, dostałem paczkę niespodziankę i jest jedyna rzecz, którą wiem, to jest po prostu, że ta paczka niespodzianka jest od Marcina Oleksy. To jest taki wielki chłop z brodą. To już nie jest pierwsza paczka niespodzianka od Marcina, bo już którąś z kolei paczkę niespodziankę od Marcina dostaję. Już jest mi trochę głupio z tego powodu. No ale jedyne, co mogę zrobić, to podziękować Marcinowi bardzo serdecznie za paczkę niespodziankę i wziąć się za otwieranie paczki niespodzianki. <clears throat> Przestawię tylko obiektyw. Mam nóż i mam paczkę niespodziankę. Moi drodzy, biorąc pod uwagę to, że ja mam tych paczek, znaczy tych paczek, ja mam dosyć sporo ptaszników, ponieważ mam też swoje młode i to nie jedno rozmnożenie, prawda, mam już na swoim koncie, ale z każdej paczki niespodzianki cieszę się tak samo. Bo nie znam osoby, której zapytałbym, czy po prostu chce paczkę niespodziankę i ona by powiedziała: nie, nie chcę paczki niespodzianki. Nie znam takiej osoby. Ja zawsze na pytanie, czy chcę paczkę niespodziankę otworzyć sobie, odpowiadam, że ha, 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 mam paczkę niespodziankę. I zaraz zobaczymy, co mi tu Marcin wysłał. Skrócę deczko ten materiał, ominiemy całe to otwieranie. Chyba że chcecie oglądać to otwieranie, to ja też nie wiem. No ale nie no, otwieranie paczki. Skrócimy. Ominąłem całe pakowanie, rozpakowywanie, <clears throat> co charakteryzuje paczki od Marcina. To, że są cholernie dobrze zapakowane, wręcz pancernie zapakowane. Masakra, ja nie wiem, czy Marcin ma jakiś deputat na ręcznik papierowy <laughs> i to sreberko, tą folię aluminiową. Czy może gdzieś robi w firmie produkującej folię aluminiową i ręczniki papierowe. Ale z tego, co mi wiadomo, no bo znam Marcina, to jest mój kumpel, To nie robi nigdzie w tej branży. Ale paczuchy od Marcina charakteryzują się właśnie pomarańczową taśmą <laughs> i tym, że są pierońsko dobrze spakowane. O ja pierdzielę. Moi drodzy. Ja pierdzielę. Marcin, ty zwariowałeś do reszty. Ja już wam pokazuję wszystko. Przerzucimy się na obiektyw ten lepszy. No i moi kochani, <clears throat> ja tak sobie patrzyłem przed chwileczką właśnie na stronach i nie znalazłem w zasadzie nawet w Spider Shopie Harpactira Diktator. Znalazłem jakieś tam stare ogłoszenia z 2020 roku. No nie jest to tani pająk. One tam były po stówce, po 70. Kurczę, Marcin mnie za każdym razem czymś zagnie, że tak powiem. Solidny prezent, kurde. <clears throat> Wszystkie wasze prezenty są dla mnie są bomba, mega, super. I cieszę się z każdego, ale kurczę, <laughs> do tego jeszcze ja się przyjrzałem, ja wiem, co to jest. Przyjrzałem się deczko temu jednemu z tych maluchów. I to jest, już wam mówię, co to jest. Mi się uda to wygonić. Poczekajcie chwilę, wezmę sobie taki drucik. No, wyjąłem ją z Eppendorfu. No to każdy z was na pewno wie, jaki to jest pająk. Moi drodzy, no bo w wersji kolor, no to już każdy pozna, prawda? Mały niebieski bąbel. Nie wiem, L1 chyba. Caribena w wersji kolor. <clears throat> Są prześliczne, ja mam jedną samicę. Taką już prawie dorosłą. Jest przepiękna. No i zobaczcie. Dostałem od Marcina w wersji kolor. Teraz wezmę tego dyktatora, zobaczymy, jak to wygląda i co to jest. Cholera, nie mam pensety żadnej. Posłużę się tymi oto gołymi łapami. Nie wiem, jak duża, ale jedynka to chyba nie jest, kurczę, z tego co widzę, bo jest w kliszówce. Czyli może być większa. No i jest większa, moi drodzy. Jest dosyć duża. No harpaktiry, no, jedne są większe, drugie są mniejsze. Nie wiem, jak wygląda dyktator. Ja nigdy nie miałem Harpactira Diktator. Pierwszy raz ją mam.
Nie wiem, jak tam cenowo wyglądają teraz, ale to jest przynajmniej L5 według mnie, na moje oko. Nie wiem, jak duże one rosną. Zbliżymy się do niej, wyostrzymy sobie. No śliczna. Tak wygląda, moi kochani, Harpactira Diktator. Prezent od Marcina. Marcina będziecie kojarzyć, bo z Facebooka, nie? Z Face'a, bo Marcin tam należy do tych wszystkich grup naszych. Marcin Oleksy. Kurczę, boję się, żeby mnie nie ugryzła, cholera jasna, bo to jest jednak harpa. No ale nie gryzie, nie jest to agresywne. Jeszcze. No śliczny bąk. Czyli teraz tak, mam Harpactira pulchripes, mam Harpactira Marxi, też od Marcina. Mam Harpactira Dictator i mam Harpactira SP Black. No kurczę, robi mi się tu <laughs> niezły zbiór gatunku Harpactira. Cieszy mnie to niezmiernie. Kurka, Marcin, wielki szacun i dupne dzięki za tą paczuchę. Oczywiście, moi kochani, Marcin nie zatrzymał się tutaj na Harpactira Dictator i na Caribenie versicolor. Tylko co jest z tym, kurka, aparatem? Tylko wysłał mi tych Cariben. Zobaczcie ile. Raz, <laughs> dwa, trzy, cztery, pięć. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, kurde, 10, 10 małych versicolor. 10 małych versicolor i Harpactira Dictator. Ja nie wiem, co mam powiedzieć. Mogę powiedzieć tylko dzięki, Marcin, dzięki, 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 ziom. Zarąbista paka. <clears throat> Szkoda, że już miejsce mi się dawno skończyło w regałach, ale będę musiał to jakoś gdzieś, kurczę, ulokować. Na szczęście są jeszcze bardzo malutkie, są małe takie L1, dwójeczki. Wszystkie są zdrowiuśkie, wszystkie są żywiuśkie, eleganckie, małe, śliczne wersji. Dobra. Ja nie wiem, moi drodzy, czym ja sobie zasłużyłem na takie prezenty, na wszystkie paczki, niespodzianki, które od Was dostaję, bo tych paczek ostatnio dostaję coraz więcej i podejrzewam, że niczym sobie nie zasłużyłem.
No bo czym miałbym sobie zasłużyć? Nie wiem nawet. <clears throat> Natomiast my w takim zdrowym środowisku terrarystów, miłośników tych mega pięknych, egzotycznych, prawda, zwierząt, no tak się zachowujemy. Zachowujemy się po koleżeńsku. Marcin, czy Gosia, czy Karol, czy Sebek, czy nawet kogoś tam jeszcze, nie wiem, choćby mały Dawid, prawda? Też mi tu ostatnio prezentów przywiózł dosyć sporo. I my traktujemy się w taki sposób, jak ja mam jakieś swoje rozmnożenia, prawda, albo nadstan czegoś, czy jakieś samce, za które nawet sam zapłaciłem, ale już mi nie są potrzebne, prawda. Ja w życiu od kumpla nie wziąłbym pieniędzy za to. No chyba że to jest 1000 zł, no to wtedy tam po jakiejś najniższej linii kosztów, no to już siłą rzeczy, nie? Ale tak szczerze mówiąc, nie wiem, ile coś takiego kosztuje na ten moment, bo nie orientuję się nawet w cenach. W każdym razie Marcin nie wziął ode mnie nawet złotówki. Czy każdy, kto wysłał mi paczkę, nie wziął ode mnie złamanego centa nawet za wysyłkę tej paczki. To jest niespodzianka dla mnie, jest to mega kurka niespodzianka <laughs> dla mnie, bo ja nigdy nie miałem takiej harpy. I naprawdę jestem Wam bardzo wdzięczny. No i cieszę się z tego, a cieszę się również z tego, że jednak jest takie środowisko ludzi normalnych, spoko ludzi, którzy zachowują się w taki właśnie sposób. I my sobie wysyłamy paczki. Ja też nieraz jakiemuś dzieciakowi coś tam wyślę za darmo, całkiem bez żadnych jakichś tam dyskusji finansowych. No i tyle. Tak się zachowujemy. Tak to ma wyglądać. Cieszy mnie to niezmiernie. Pozdrawiam Was wszystkich, moi drodzy, bardzo serdecznie. Z tej strony Lary, żegnam się z Wami. Może tym razem nie uśmiechniętą mordką małego Viridisa, tylko normalnie. Na razie z kościoła. Hejka. Pa.